Chciałbym bardzo podziękować generałowi Różańskiemu, który dzisiaj przekazuje obowiązki. To wybitny dowódca też i pod takim względem dbałości o to, żeby dywizja, żołnierze miał związek z tą ziemią.
Trzy lata temu, kiedy obejmowałem dowodzenie dywizją, przyjąłem cel, które w formie zadań długoterminowych postawiłem moich podwładnych. Zadania te były wymagające, zadania te były ambitne, czasem wzbudzające kontrowersje, ale w mojej ocenie moi podwładni te zadania wykonali. Przyjęta dewiza, że szkolenie jest wykonywaniem zadania bojowego w czasie pokoju, pozwalała dywizji przygotować kontyngenty do Afganistanu, na Bałkany, pomagać w końcu społeczeństwu, kiedy powódź nawiedziła województwa dolnośląskie i lubuskie.
Głos zabierze pan generał brygady Janusz Adamczak.
Nie ulega wątpliwości, że solą życia i służby każdego żołnierza jest dowodzenie. Wielu żołnierzy na tej sali, którzy, myślę, zgodzą się z tą opinią. A ja w dniu dzisiejszym dostąpiłem tego zaszczytu, że objąłem kolejne stanowisko dowódcze, w dodatku dowódcy jedenastej Dywizji Kawalerii Pancernej. Jako oficer wojsk pancernych, jako czołgista jest to dla mnie wyjątkowa przyjemność, wyjątkowy zaszczyt i honor.